Ja siemanko, z tej strony witam Wala, witam was.
Nie, to była próba dźwięku generalna, więc nie możesz tego...
Co tu mi się tu dzieje?
Ja pierdzielę. Sebix dołączył. Ej, jest jedno miejsce na serwerze tym.
Nie! Eee, witamy dzisiaj, witamy was Alfa Sigmy. Dzisiaj gramy w Flee the Facility, czyli ja jestem bestią, ja pierdzielę najgorszym na początku, jeszcze gram bez dźwięku, bo muszę grać. E,
Jesteśmy z Sebixem, z live'ów.
tak, więc pozdrawiamy bardzo go. Mm, I wytłumaczy zasady wam Azol. Gramy dzisiaj z Marylą i z Azolem.
Tak, gramy z Marylą.
Ale no z Azolem, no to <laughs> my zawsze...
O, Azol.
Przecież to jest nasz kanał, no to my zawsze puszczamy filmiki razem.
<laughs> No wiem.
Dobra, to y, chodzi o to, że musimy naprawiać komputery, czy tam hakować je, czy coś. I bestia jest jeden i ten bestia musi wszystkich złapać do tup, zanim oni ten, zanim oni naprawią komputery. Jak my naprawimy komputery, to musimy znaleźć wyjście, otworzyć wyjście i wyjść. Logiczne, co nie?
Sebix, ciesz się, będziesz na filmie.
A i, kla i klawiatury do, klawiatury do y, komputerów to kloce. To też warto wiedzieć.
Ja muszę sobie dźwięki.
<laughs> I mamy takiego shyboya tutaj z tyłu.
Tak, on się nie odzywa, on jest ubojem.
Jeszcze, jeszcze jeden komputer, bo ja jeden nie. Ja nie mogę, czy wy już się daliście słabać? Sebix wyszedł?
Uff. O nie, Sebix wyszedł. Ale możesz się cieszyć, będziesz na dwóch sekundach odcinka.
Sebix wrócił. Sebix wrócił.
Zostaw mnie, oszcz. Ale gniot.
Ale Alfa Sigma.
Co?
Nie mogę skakać, bo szybko, otwieraj to, otwieraj to! Otwieraj to! Szybko!
Nie, widzę, ona mnie goni!
Okej, widzowie, a więc zostawcie łapkę i subskrypcję, żeby było więcej filmików.
Zostawcie łapkę w górę!
No! Nie! Kurde! No róbcie ten komputerek, dzieciaczki. Chodźcie tu do mnie.
Nie, nie, nie! Przepraszam! Ja tam nie byłem! Ja tam nie byłem, ale Maryna tam była i ten!
Ale ja kliknęłam!
I to było, i to było dosłownie w stronę moją, od bestii. Ja nie mogę! Ty mnie zostawisz tu, czy nie?
Ona kampi, ale ciamper z ciebie. Ale ciamper.
Dobra, idę stąd.
Ale ciamper.
Papa.
Będzie siedziała tak, żebym się zamroził, ale ciamper.
Nie ciampie ty, ciampoku ty.
Ty ciampok. Kaksapok.
O!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ej, bo jeszcze jeden. Nie!
Uciekaj! Uciekaj!
Szybko! Nie! Nie! Nie chciałem drzwi zamknąć!
Sigma Boyu, zamknij giata!
Gdzie ona kurde jest?
Beyoncé Queen, Beyoncé Queen!
Gdzie ty jesteś? Aż tam?
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie!
Ej, bo nasz Shy Boy spuścił Sigma Boy.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Zostaw mnie!
Ale kamper nie! Idzie tam, idzie!
Nie. Nie z tej strony mówicie. Ja pie...
Super odcinek. Już się dzieje. Hejka! To jest ta Nikola, która chciała cię męczyć.
Tak.
Hejka, będziesz na filmie? Hejka, będziesz na filmie.
Oh.
O! YouTube. Poprawiam lagi.
Sigma, Sigma, jestem
Jesteś bestią. Azol jest bestią.
Jestem, boję się, boję się, mamo, boję się.
Ja nie mogę. Capture them all, capture them all. To jest...
A ja nie mogę, Shy Boy, Shy Boy, co ty robisz?
Ja nie mam shy boy. Ogólnie wstydzę.
Ja pierdzielę, akurat jak kogoś konie, to kuźwa mam laga.
Chodź tu. O matko, oh my god, moje anime, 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 dziewczynki, anime, zrizuj, zriz, zriz,
Zrizuj giata, bracie.
Ty serizuj.
zriz, skibidi, sigma, skibidi.
Ty serizuj li, Rizlery. No co jest?
Nie możesz skakać, bo masz auto... auto. Czemu po mnie idziesz, Azol?
Yo, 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 yo. Przecież ja poszłem po tom!
Azon, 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 Azon! Pomocy, pomocy, pomocy.
Ta...
Ej, ta mapa jest taka giatowa, że dosłownie w giata można się zrizować. Jedyne co można zrobić na tej mapie. To się...
Ej, czemu, czemu bestia zawsze widzi, widzi pięćdziesiąt komputerów, a jak jest się surowym workiem, to zawsze się nie ma żadnego?
Jakim surowym workiem?
No bo survivo worek tam pisze. Survi... V orek.
Surowy worek.
Potworek.
Czemu Nikolata chodzi za mną ciągle?
C potworek.
Ćpapok.
Gdzie wy jesteście? I was busy thinking about boys.
No Shy Boy!
Przestań, Shy Boy!
Z której strony?
Aaaa! Czemu ja cię nie mam?
Nie. Shy Boy!
Spędzimy razem noc.
Co zrobimy?
Nie wiem.
A co? Czemu ja nie mogę obrócić kamerki?
O!
Ja nie mogę!
Maryla nie może stąd wyjść.
No pomocy! Dobra, już tu.
<laughs> Ja nie mogę!
No nie, nie. Co inni robią? Dobra, już mnie weź uwięź.
Wygrałem!
To teraz ja chcę być bestią, nie?
Bo nagrywamy to ogólnie w Sylwestra. I spotkaliśmy się ca całą ekipą.
Ze Shy Boyem jeszcze.
Miał być live sylwestrowy, ale nas zdradziliście i nie dołączyliście.
No właśnie, nikt, zero osób. Robiliśmy live'a przez ogólnie, robiliśmy przez półtorej godziny live'a tak ogólnie. Nikt, nikogo live'a nie było. Nikogo. Miał być M C. O, Maryla jest. O,
O,
Ej! No i zgubiłam Nikolę.
nie masz ani pół komputera? Shy Boy!
A to... Jest, nie mogę żadnego rodzynka znaleźć.
Żadnego cukiereczka.
Schrupałaby.
O, ja pier...
Czemu ja?
No chodź tu.
O,
Kupę.
No czemu to jest takie wolne na tym telefonie?
Ha, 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 ha.
bo...
Już nie ma Azola.
Ej, no czemu nie?
Opuściłem cię na resztę twojego życia.
Natalka!
<laughs>
O!
It's Nicola.
Czekaj. Ej, gdzie jest ta X Natalka?
Na Nicola!
Znaczy na... Nikola, gdzie? Lubię cię.
Chyba tylko ja lubię komputery, a wy uciekacie.
Chodź. Wsadzę cię do rury.
O, ja też bym chciała.
<laughs>
Jak ja mam tą wsadzić ją tam? Ja nic nie umiem.
Jak psa.
Głęboko ją wsadź.
<laughs> Ja nie mogę z was.
Hej.
Czekaj, jak ja mam ją tu wsadzić?
Uuu, nie chcesz wiedzieć.
A, dobra. Jestem, pozdrawiam Nikolę, która akurat... Nie, Natalkę pozdrawiam.
Nikole!
Jestem skampie, skampie.
Ja pier papier.
No to se
Ej!
Se kamp, mi to nie przeszkadza.
Rage time.
Nic, Natalka. O, chodźcie tu, dziewczynki.
Nikola, ja pier...
Daj nam komputer zrobić.
Nie! Nie ma litości.
Dobra.
Nie! Nie! Jak ty mnie z takim zasięgiem wzięłaś?
Bo ja mam zasięg malutki. Ej, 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 ej! Oj, oj, oj.
Ej, bo zaraz ci będę targał! Ej, bo mi, ej, bo zbrudzisz mi mój ulubiony ten, garnitur!
Garbitu.
Patrz, jaki ja mam garnitur, taki ładny.
Oj, przepraszam, to było głośne.
<laughs> Aż echo.
Ej, no daj mi zrobić komputer, no.
Czekaj, jak ja mam?
No Marila, no kurde, daj mi komputer, Marila.
Proszę, na komputerach siedzicie!
Dokończ, daj mi dokończyć komputer, team, team, team. Team, dam ci Piccolo.
A, piko, jak mi dasz piccolo, to mogę.
Dobra, dobra, to mnie odczep.
Ale na serio, dasz mi?
Od, tak, tak, odczep mnie, odczep mnie.
Dobra. Dobra, czekaj, jak ja mam cię odebrać?
O, dobra, dzięki, dzięki.
Dobra, to nara. Ale wisisz mi piccolo.
Dobra, dobra. Tak się robi internet.
Co to za nielegalne? Dobra, to teraz idę do wyjścia, żeby ich ten... Sassy, sassy. Baka. Hello, hello, hello. This is me, Sigma.
V I P in Patrick, Texas.
B. B, I, P, N, T. I.
Ej, Nikola jest!
O kurde.
Uuu, to mamy, mamy, mamy normalnie ten.
O kurde, nie. Mamy...
Ze mną będzie mieć teama.
Ta, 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 jak ona miała?
Dlatego, bo...
Natalka, Natalka!
Nikola, ja pierdolę!
Ty, ty głównie... Bo ten, bo to jest nasz wspólny kanał, ale oni głównie myślą o tobie, to oni ciebie bardziej lubią.
Natalka.
Tak! Tak!
O kim?
O mnie, bo ja prowadzę te live na moim komputerze, nagrywam i tak dalej. Ja jestem główną częścią. Tak jak Koneko i Gladkis, że ja jestem Koneko, a Gladkis i tak samo my nagrywamy, że oni...
Nikolas Zalewski.
Proszę cię, ja cię lubię. Też Nikola oglądająca ten film.
Dobra. Co wam się tam dzieje? Co tam się dzieje? Wam tam obierają ze To jest odcinek, w którym się najbardziej drzecie.
<laughs> Tylko Afzal się...
No bo po, no bo po Piccolo, no to troszeczkę Piccolo się pije.
Ale my nie piliśmy.
Nie piliśmy.
No ale dobra zabawa.
Po rundzie, po rundzie będziemy pić.
Tak, ale nie tylko Piccolo.
Tak.
O, o, e, e. Dawaj, Nikola, Nikola, dawaj, dawaj. O, jest Nikola, Nikola!
Nikola!
No Nikola! Proszę, Nikola!
Nikola, my skończymy. Uderzyła mnie! Nie! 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 Nie!
Jestem się gdzie, gdzie?
A ty? A ty?
No szykuj!
Nikola, pozdrawiam cię serdecznie. Kwiatuszku.
Jesteś bestią.
A!
Co?
Ej, takie słowa!
Family, ja tego nie powiedziałam, to on!
Friendly! Family friendly!
Nie, ja tego nie powiedziałam!
Family friendly content!
Szajboj podchodzi, o nie!
Family friendly content!
Nie, ja tego nie powiedziałam! Wam się przesłyszało w uszach, szumy jakieś macie, ja tego nie powiedziałam!
No po tym filmie na pewno będę miała szumy, nie? Całej wsi.
Ogólnie to na live jakiś typek chciał...
Elo! Czemu ty dalej robiłeś komputer, jak od niego odeszłeś?
Nie wiem.
Czemu wszystkie komputery są złe?
Ale mi zrobiłeś bambuko, ja szybciej! O!
O, Nikola!
Zrizowałem komputer.
Natalka!
Nie Natalka, tylko Nikola!
Dawać szybko, rizujemy te kompy.
Jezu, młodzieżowy język jest jakiś dziwny.
Ris Jerzy Jordan. On został...
O! O! Ja zrobię.
Ja zrobię kup. Dopiero co?
Mm, kto to w szafie się?
O, Piccolo. Eee.
Nikola weszło.
Nie, Piccolo.
Będę ciąpić na odległość.
Nie!
Ciąpić!
Ale nie!
Shy Boys jest taki shy.
Czemu mam teraz laga? Czemu?
No nie.
Na odległość jumping?
Gracz papież Polska górą.
Został zamrożony. To będzie moje marzenie spełnione.
No gdzie?
Maryla, nie ratuj go. Maryla, proszę, dostałaś już pieniądze.
Proszę!
Nie ratujcie go.
Jak otworzymy Piccolo.
Proszę!
Proszę za mnie! Zamroź się cały. To będzie moje marzenie.
Ale mnie, ale mi pozwolisz komputer.
Tak. Jest!
A nie, bo ja już... Co?
O, to rekinek!
Ej, coś tu chodzi ktoś tu.
I na smycz.
No ej, no Shy Boy, co ty mi tu robisz? No ale nie!
Otwieraj to szybciej, bo chcę mojego psa na spacer wyprowadzić.
No możesz... Nie.
<laughs>
Kończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę.
Sebix idealnie dołączył. No, na koniec spóźniłeś się.
Dobra, to wysyłam prośbę do znajomych.
Dobrze. Dobrze, dziękujemy za ten piękny odcinek.
Okropny odcinek!
Dziękujemy, Nikola, że byłaś z nami, że się teamowałaś.
Dziękujemy, Nikola, że zostawiłaś mnie w spokoju.
Mnie też. Dziękujemy. Też. Dziękujemy Szajbojowi, który przeszkadza przez cały odcinek. Do widzenia, nara, widzimy się za, za tydzień.
Miłego nowego roku!
Widzimy się w nowym roku?
Nara!
<laughs>